Słyszałeś, że nie wydając ani jednej złotówki możesz pomóc innym ludziom? Dzięki tobie dla samotnych matek znajdujących się w trudnej sytuacji życiowej zakupione zostaną artykuły do pielęgnacji dzieci, a także kilka ton pieluch jednorazowych. Czy wiesz, że dziecko przez cały okres pieluszkowania zużywa ich około pięciu tysięcy sztuk? Dużo, prawda? Ale to nie wszystko. Do potrzebujących rodzin trafią artykuły chemii gospodarczej. Chyba nie muszę wspominać, że szczęśliwe dziecko to dużo prania. Co musisz zrobić? Niewiele. Wystarczy, że przekażesz jeden procent podatku, a właściwie półtora, bo od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku tyle właśnie można przekazać na wszelkie organizacje pożytku publicznego. Przekazując półtora procent podatku na Stowarzyszenie Rodzin Katolickich, wspierasz całe rodziny, a szczególnie wszystkie maleńkie stópki, które są w potrzebie. Nie zapomnij w celu szczegółowym dopisać małe stópki, by dzieci miały dobry sen.